To znaczy oficjalnie nikt tak naprawdę nie wiedział. Do niego mieli dostęp tylko tak naprawdę, można powiedzieć, ważniejsi administratorzy dla EditBota. W panelu admina były różne zakładki, takie można powiedzieć podstrony. No i była najlepsza, można powiedzieć, zakładka logi. I w logach bez informacji w ogóle dla użytkowników, nikt o tym nie wiedział, były zapisywane wszystkie niki, ID, maile i IP użytkowników.
Siemano widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. No w tym filmie nie jest mi aż tak bardzo do śmiechu, ponieważ tutaj są naprawdę bardzo ważne sprawy, gdzie zmienicie zdanie i o Juice'ie, i o EditBocie, który może wam już tylko teraz jedynie zaszkodzić, więc zachęcam was do jak najszybszego usunięcia tego bota ze swoich serwerów. Słuchajcie, no w tym filmie są poruszone sprawy, które mogą podlewać sprawie karnej, więc naprawdę warto oglądać. I na wstępie również chcę podziękować przede wszystkim byłemu współwłaścicielowi EditBota, jakim jest Szpieg, który się od razu zrzekł tej funkcji po tym, jak mój serwer został zniszczony przez mojego head admina Piotera, łącznie z udziałem właściciela EditBota, kim jest Juice. Chcę podziękować całej administracji VAOBota, która również została pokrzywdzona przez Juice'a, który działał na niekorzyść tego właśnie bota. Dzisiaj również wam pokażę, jak wszystko zostało ustawione przez Juice'a, żeby tylko popsuć imię VAOBota. Również chcę podziękować Amatroxowi, który jest zaangażowany w całą sytuację, oraz deweloperowi, który jest na serwerze Gimpera, kim jest Kali. Słuchajcie, ja was zapraszam do oglądania i myślę, że możemy zacząć od najgrubszej sprawy tego odcinka, czyli o waszej niewiedzy, jeśli chodzi o IP i waszych e-mailów przez Juice'a. Słuchajcie, w momencie, gdy się logujecie do panelu na stronie EditBota, jest zabierane wasze IP i jest zabierany wasz e-mail. O tym totalnie nie wiecie, ja sam o tym nie wiedziałem, również korzystałem z tego panelu, ale na szczęście były współwłaściciel bota, kim jest Szpieg, nam wszystko przedstawił właśnie w nagraniu, którym wam teraz puszczę. Więc Szpieg, czy ten panel, o którym będzie teraz mowa, był oficjalny, ten panel admina, czy on był oficjalny i czy kto miał do niego dostęp i czy on się tam właśnie znajdował?
To znaczy oficjalnie nikt tak naprawdę nie wiedział, bo nigdzie nie było ogłoszenia, że jest panel admina. Do niego mieli dostęp tylko tak naprawdę tacy, można powiedzieć, ważniejsi administratorzy dla EditBota, czyli od opiekuna wzwyż, czyli wtedy właśnie tam Gryźli, Wanwi aktualnie, Kubuś i Dolan mieli dostęp do panelu. No i ja oczywiście, no i Juice, no to wiadomo. No i w panelu admina były różne zakładki, takie można powiedzieć podstrony, takie jak na przykład podania o obrazek, tam akceptowało się, podania o rangę, czyli tam wiecie, do support teamu, coś takiego, ale też były te daily joke'i, daily, ogólnie daily samo to się nazywało, czyli tam te dzienne żarty, dzienne piosenki, dzienne informacje, których i tak nikt nie używał, bo to było useless totalnie. No i była najlepsza, można powiedzieć, zakładka logi, które były ukryte dla większości tych osób, które i tak miały dostęp do tego panelu admina. Tam miały dostęp chyba tylko 3 osoby. Ja, Juice i Grizzly. I aktualnie ma chyba 1V tych, co tam siedzi.
I w logach bez informacji w ogóle dla użytkowników, nikt o tym nie wiedział, były zapisywane wszystkie niki, ID, maile i IP użytkowników. Gdy się logowaliśmy do panelu, była taka informacja, że będzie zapisywany mail i mimo że nawet wzięliśmy z linku, wycięliśmy, że nie chcemy tego maila, bo dało się tak zrobić, to on i tak był zapisywany. To można pokazać tutaj na przykładzie na przykład mojego kolegi, który właśnie tak zrobił i i tak był mail zapisywany, bo kiedyś musiał się zalogować, więc on jest po prostu zapisywany w bazie danych, tak samo jak IP. I Juice wielokrotnie mówił, że niby to nie jest prawda, że nie ma czegoś takiego, mimo że banował na IP ludzi na przykład z Boomfinity, których serdecznie pozdrawiam, na stronę, żeby nie mogli po prostu wejść, a mail mówił, że jest zapisywany tylko do pokazywania się w profilu, a tak naprawdę służył do tego, żeby był pokazywany w logach. Było wiele takich sytuacji, niestety nie mam na to konkretnych dowodów, bo Juice usunął całego priwa ze mną, co może samo w sobie wskazywać, że się czegoś boi. Tego nie zdążyłem zescreenować niestety, gdzie chyba były trzy takie akcje, gdzie pisałem z nim, bo się ludzie mnie na priv pytali właśnie z Boomfinity, dlaczego dostali bana na IP na przykład, bo się zalogowali do panelu i musiałem to tłumaczyć, pisząc właśnie z Juice'em. No i to tyle ode mnie tak naprawdę. Pozdrawiam.
Tak jak widzicie, nie mieliście o tym totalnie zielonego pojęcia, jeśli chodzi o to, sam Szpieg tutaj wam wytłumaczył wszystko doszczętnie. Nie ma tego nigdzie w polityce prywatności EditBota, nie ma to nigdzie w regulaminie EditBota, po co jest to IP, gdzie jest ono wykorzystywane. Także no tak naprawdę jest to zabierane pod waszą niewiedzę. Każdy, kto się zalogował właśnie do tego panelu, Juice ma wasze IP, ma wasz e-mail, który może być dla was czymś bardzo ważnym, no bo tak naprawdę IP nie powinno być nigdzie zdradzane. Druga sprawa jest ustawiony screenshot. Tak jak widzieliście, Juice wysyłał, że niby ten screenshot, który widnieje teraz na ekranie, został podrobiony, no ale tak naprawdę tutaj Kali, czyli deweloper na serwerze Gimpera, wam pokazuje, że ten screenshot jest w 100% legitny, nie jest on podrobiony, ale oczywiście no Juice się tego wypiera, więc niestety Juice, jak widzisz, jak się wchodzi na głęboką wodę, to możesz w końcu w niej utonąć. Tutaj wam pokazuję właśnie Kali na tym filmiku, jak ten screen, że ten screen tak naprawdę jest legitny, w 100% nie został on podrobiony. Okej, przechodzimy do kolejnej sprawy. Jak widzicie, lecimy naprawdę bardzo szybko, bo chcę wam naprawdę jak najszybciej przedstawić te wszystkie informacje, żeby jak najszybciej ochronić wasze serwery. Przechodzimy do kolejnej tak naprawdę grubej sprawy, czym jest ustawiony filmik niby niszczenia serwera przez VAOBota. Jak widzicie na tym filmiku, niby to VAOBot niszczy serwer, zamyka go całkowicie, usuwa i jest zamykany Discord. No to jak widzicie na screenach niestety Juice wszystko wyszło. Screeny pochodzą właśnie z rozmowy z tobą, gdzie pisałeś ze szpiegiem, więc jak widzicie teraz macie je na ekranie, możecie sobie doszczętnie przeczytać, jak tak naprawdę Juice ustawił to nagranie tylko aby wpłynąć na niekorzyść właśnie tego VAOBota. Przechodzimy do kolejnej sprawy, czyli do tego, jak Juice zbanował z poziomu użytkownika innego użytkownika, który znajdował się na serwerze szpiega, tylko ze względu takiego, że go nie lubił. Zrobił to za pomocą komendy eval, więc jak widzicie teraz na kolejnych screenshotach macie to kolejne dowody, gdzie tak naprawdę Juice zrobił to, więc nie mówcie mi, że editbot może nie zniszczyć waszego serwera, bądź nie zbanować użytkowników, nawet gdy sam właściciel bota jest na zwykłym poziomie użytkownika. Przechodzimy do znowu kolejnej sprawy, bo jest naprawdę ich jeszcze chyba z dwie, bądź jedna. Przechodzimy jeszcze do kolejnej sprawy, czyli do rajdowania serwerów przez tak wybitnego twórcę bota, jest Juice. Pokażę wam właśnie teraz, jak widzicie na ekranie screeny, gdzie właśnie Juice rajdował inne serwery, spamił everyone'em, również spamił innymi komendami. To jest tylko jeden screen, który możecie sobie zauważyć, że Juice spami właśnie tymi pingami na innym serwerze. Oraz chcę wam przedstawić atak na mój serwer, który został przeprowadzony przez Juice'a i Piotera. Na załączonym filmie możecie zobaczyć, jak Juice stworzył bota, a Piotr, który wpisał komendy, uruchomił tak naprawdę całego bota, który właśnie zaczął spamić wiadomościami, które wam się cały czas wyświetlają na ekranie. No niestety Juice, masz ludzi, którzy jednak są autentyczni, nie są tak fałszywi jak ty i tego z linkami podesłali. Nagranie pochodzi z telefonu Juice'a oraz tego właśnie, tej rangi, którą stworzył Piotr. I kolejna sprawa, słuchajcie, jeśli żeście zamówili coś kiedykolwiek u Juice'a, muszę wam tylko jedynie współczuć, ponieważ wiele osób on oszukał, a wiele osób również traktował jak zwykłe ścierwo, gdzie widzicie to teraz na screenach. Mam aż 3 screeny, które to potwierdzą. Jest to właśnie jeden screen pochodzi z tego właśnie, jak został oszukany, bardziej zwyzywany tutaj kolega Szpiega, z którym się bardzo długo znał, oraz również administrator VAOBota, również fajnego bardzo bota, którego możecie również teraz użyć do pisania właśnie sobie powitań, zrobienia weryfikacji, wielu innych rzeczy, które są teraz na moim serwerze. Jak zostali traktowani ci klienci Juice'a, możecie właśnie zobaczyć na kolejnym screenie, gdzie został potraktowany właśnie tak administrator VAOBota. Możecie zauważyć to na tym screenie, gdzie jest tak naprawdę wyzywany przez Juice'a. Na sam koniec chcę dać tylko swoje orzeczenie, że jeśli Juice, no nie przyznasz się do tego, co tak naprawdę robisz, no to będzie trzeba to załatwić inaczej. Mam naprawdę bardzo dużo jeszcze innych rzeczy, które mam na ciebie haczyki takie, które mogą cię naprawdę całkowicie zniszczyć, więc no sam mam nadzieję, że nagrasz orzeczenie, bądź się przyznasz swoim widzom, jak i moim, do tego, że oszukałeś bardzo wiele osób, do tego, że masz dostęp do ich IP, masz dostęp do ich e-mailów oraz bardzo wielu innych rzeczy, jak podrobiłeś film z VAObotem. Mam nadzieję, że to wszystko, co uwzględniłem w tym filmie, uwzględnisz również u siebie, bądź też napiszesz po prostu zwykłą informację na swoim serwerze, tak żeby twoi widzowie się tak naprawdę i moi dowiedzieli całej prawdy. Ja wam bardzo dziękuję, miło mi było, trzymajcie się, na razie i pa pa.